Cześć, z tej strony Czarek, witam Was na kanale Motogablota. W ostatnim odcinku pokazałem Wam, jak e, poprawić, jak mieć większą pewność siebie podczas poruszania się pojazdem po drogach. A dziś chciałbym Wam pokazać, jak mieć większą kontrolę nad pojazdem, jak bardziej czuć, być świadomym tego, co dzieje się e, z pojazdem podczas różnych manewrów na e, drodze. Często bywa tak w dzisiejszych czasach, że jednym samochodem jeździ więcej niż jedna osoba. Czy to rodzice, rodzeństwo, brat, siostra i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Wiemy o tym, że po wejściu do samochodu powinniśmy przygotować się do jazdy, czyli ustawić fotele, ustawić lusterka, zapiąć pasy i jesteśmy gotowi, tak? Często gęsto bywa tak, że nie wiemy albo w ogóle nie robimy tego po, po wejściu do samochodu, albo nie wiemy, jak jest prawidłowo ustawiony fotel, ustawione lusterka i tak dalej. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mm, sposoby ustawiania tego wszystkiego oraz y, jakimi odnośnikami kierować y, się, czy jest to zrobione prawidłowo, czy nie. Do tego pokażę Wam podstawę trzymania koła kierownicy oraz ruchy najszybsze, najefektywniej, najefektywniejsze <laughs> ruchy kręcenia kierownicą. Ja już jestem w samochodzie. Często możemy zauważyć kierowców jeżdżących w pozycji leżącej praktycznie, tak? Wyłożeni. Jak się możemy domyśleć, nie jest to odpowiedni sposób, tak? Odpowiednia pozycja za kierownicą. Lub w drugą stronę widzimy nieraz kierowców jeżdżących bardzo blisko koła kierownicy, nie mając praktycznie możliwości ruchu kierownicą, ponieważ jesteśmy blokowani przez, sami przez, przez swoje mm, łokcie. Jak więc prawidłowo ustawić mm, fotel? Zacznijmy od tego, że standardowy fotel ma możliwość ustawiania w trzech różnych pozycjach, czyli przód i tył, odległość od pedałów, oparcie, albo bardziej pionowo, albo bardziej leżąco i e, góra i dół siedziska, tak? Chociaż spotkałem się z samochodami, w których nie było możliwości ustawiania e, pozycji fotela do góry lub do dołu, ale mniejsza o to.
Jak więc y, ustawić mm, fotel w odpowiedniej pozycji? E, też musimy dodać tutaj, że w nie każdym samochodzie mamy możliwość ustawiania e, koła kierownicy. W tym samochodzie mamy możliwość ustawiania kierownicy góra, dół, bliżej, dalej od siebie, tak? Jeżeli tego nie ma, musimy mm, fotel ustawić od razu do, w położeniu do odpowiedniej kierownicy, odpowiednio do kierownicy, <laughs> albo gdy mamy taką możliwość, możemy zostawić mm, pozycję kierownicy na później. Czym y, sugerować się w ustawianiu odległości od pedałów? W tym wypadku mamy samochód ze skrzynią automatyczną, więc y, posłuży nam tu pedał hamulca. Gdy byłby to samochód ze skrzynią y, manualną, wtedy odnośnikiem naszym byłby pedał y, sprzęgła. Jak to zrobić? Gdy wciśniemy pedał hamulca w tym wypadku do samego końca, do oporu, musimy ustawić sobie fotel w takiej odległości. O, jeszcze mamy rozblokowaną mm, kierownicę. Musimy ustawić sobie fotel w takiej odległości, by po wciśnięciu w podłogę pedału nasza dłoń, palce, tu w miejscu, gdzie kończy się fotel, jest nasze podudzie, bez przeszkód sobie miały miejsce, był luz, tak? Dlaczego? Z jakiego powodu jest to jeden z odnośników do ustawienia pozycji fotela odległości, tak? Gdyż zależy nam na tym, by nasza noga niepotrzebnie nie pokonywała oporu fotela. Czy to będzie gąbka, czy jakieś sprężyny, ogólnie materiału tapicerki, tak? By nasza noga była, miała do pokonania opór tylko i wyłącznie pedału. Kolejną rzeczą, którą musimy ustawić, jest nasze oparcie. Jak należy prawidłowo ustawić oparcie? Czym tu się możemy sugerować? Odnośnie pleców chodzi o to, by nasze plecy wszędzie bezpośrednio przylegały do oparcia. Gdy pozycja oparcia będzie zbytnio położona, w takim wypadku dół naszych pleców będzie przylegał, ale góra niestety będzie miała wolną przestrzeń. Gdy więc w wypadku uderzenia przez nas, czy uderzenia z tyłu pojazdu, może to mm, być nieefektywne, <laughs> tak? I, i narobiące więcej nam problemów.
Gdy oparcie będzie zbyt pionowo, wtedy nasza góra pleców będzie przylegała y, odpowiednio, a na dole będziemy mieli przerwę. Więc w razie y, potrzeby nagłego przyspieszenia czy czegoś możemy się po prostu osuwać na fotelu, tak? Jak są większe przeciążenia, y, to tak, tak zachowuje się nasze ciało bezwładne. Oparcie ustawiamy sobie. Gdy mamy dobrze ustawione oparcie, wtedy przechodzimy do y, koła kierownicy. Jak ustawić koło kierownicy? W jakiej wysokości? Po pierwsze oraz y, odległości od nas. Koło kierownicy powinno być w takiej odległości od naszego ciała, byśmy podczas kręcenia kierownicą chodziły nam tylko barki, a nie musielibyśmy się odrywać właśnie pleców od wcześniej ustawionego fotela, by y, zrobić jakiś ruch, tak? Czy w tą, czy w tą stronę. Po prostu plecy są cały czas przyległe do oparcia, przylegają bezpośrednio do oparcia, a nasze ręce są w takiej odległości, byśmy mogli y, położyć rękę na górze koła kierownicy, a ręka w łokciu była delikatnie zgięta. Nie była wyprostowana, mam kurtkę, teraz tego nie będzie dobrze widać, ani za bardzo zgięta, gdyż w tym wypadku nasze, e, gdyby była kierownica bliżej nas, przy próbie obrotu kołem kierownicy blokowalibyśmy sami siebie tułowiem, tak? Łokieć blokowałby się o tułów. Więc musimy zrobić to na taką odległość, byśmy mieli e, byśmy mieli możliwość kręcenia po prostu. Co do wysokości, jaka wysokość powinna być? Po pierwsze, taka, byśmy nie blokowali siebie nogami, tak? Do tego też idzie ustawienie, jeżeli jest możliwość wysokości siedziska, by kolana nie były w kierownicy, ani też nie, nie bylibyśmy, czasami można siedzisko ustawić pod takim spadem, co też jest nieodpowiednie, bo podczas mm, ostrego hamowania będzie nas bardzo ciągnęło do przodu, a pasy bezwładnościowe podczas mocnego uderzenia mogą nam zrobić większą krzywdę, więcej krzywdy niż pożytku. Dlatego w niektórych sytuacjach mówi się, że ktoś nie miał zapiętych pasów i uratowało mu to życie, bo gdyby miał, to coś tam, coś tam, tak? Jest to zrobione odpowiednio, pasy ratują wam życie. Więc przechodzimy do ustawienia wysokości mm, kierownicy.
Mniej więcej byłoby to tak. Blokujemy. Ok. Następnym elementem, który musimy ustawić w samochodzie, są lusterka. Jak to zrobić prawidłowo? Zacznijmy od tego, że w samochodzie standardowym mamy e, trzy lusterka, tak? Nie mówimy tutaj o samochodach dostawczych, gdzie nie mamy lusterka wstecznego. Skupmy się na osobówkach, gdzie te lusterka są. Lusterko wsteczne, środkowe, zazwyczaj jest przybliżające, tak? W tym lusterku widzimy przybliżone obiekty względem tych yy, po bokach. W lusterku wstecznym powinniśmy widzieć górę oraz y, kawałek y, sufitu oraz y, tapicerki. Musimy sobie wycentrować to, jeżeli ma, jest to możliwe. Wtedy mamy cały zakres szyby widoczny. Co do kąta pochylenia lusterek w prawą lub lewą stronę. Gdy widzimy w, na, w lusterku nadjeżdżający pojazd, zaznaczmy, że jesteśmy w Anglii, jest tutaj ruch lewostronny, więc będę sugerował się tą, tą stroną. W Polsce będzie to, załóżmy w Polsce lub w innych krajach, będzie to wprost proporcjonalnie odwrotne, tak? Widzimy samochód y, zbliżający się do nas w tym lusterku, a on, y, wyprzedzając nas, tak, w tym wypadku z prawej strony, zbliża się do prawej krawędzi tego lusterka i zniknie, to w tym momencie powinniśmy widzieć ten samochód mniej więcej na środku lusterka bocznego. Gdy analogicznie wyprzedzający samochód znika nam w prawym krawędzi lusterka bocznego, wtedy powinniśmy już zauważyć go, jego przód w naszej szybie, tak? Tutaj w oknie. Martwe pole jest wtedy ym, bardzo zminimalizowane. Kolejną rzeczą, którą e, powinniśmy zrobić po wejściu do samochodu, ustawieniu fotela i lusterek, są pasy. W pasach bezpieczeństwa nie ma tutaj o czym za dużo mm, mówić. Trzeba zwrócić uwagę na parę aspektów. Pasy w dzisiejszych samochodach są bezwładnościowe, czyli naciągają się same podczas szarpnięcia, uderzenia, tak? I, i, i tak dalej. Gdy zapniemy pas bezpieczeństwa, W tym y, momencie powinniśmy sprawdzić, czy nasz pas nie zaplątał się o różne e, dźwigienki, drążki i tak dalej. W różnych samochodach e, są, możemy spotkać tu na przykład e, do, drążki do otwierania wlewu paliwa, do otwierania bagażnika, e, może jakieś inne rzeczy. Co samochód to ma inną konstrukcję też tego fotela, tak? I inną kon- konstrukcję uchwytów do regulacji fotela. Bywa tak, że może się to po prostu zaczepić. Gdy sprawdziliśmy, nasz pas nie jest nigdzie zaplątany. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, jest po prostu chwycić pas w górnej jego części i trochę pociągnąć, aby tutaj na część biodrowa pasa dobrze, żebyśmy poczuli, że ona do nas przylega i też tak samo wtedy jesteśmy w stanie bardziej wyczuć to, czy pas się gdzieś nie zakręcił, nie zaczepił, bo gdy pas zaczepiłby się, miałby, załóżmy teoretycznie te parę centymetrów luzu podczas uderzenia, pas staje się tak naprawdę bezużyteczny. Kolejną y, rzeczą jest mm, to, jak prawidłowo trzymać kierownicę. Wiemy o tym, że mm, kierownicę należy trzymać w pozycji za dziesięć druga, za piętnaście trzecia. E, nie ma mm, takiej konkretnej reguły, e, jak, w jakiej pozycji, godzinie, tak, trzeba to robić. Jest to uzależnione od budowy koła kierownicy. W niektórych samochodach konstrukcja kierownicy jest tak zrobiona, że na przykład gdy mamy poziomo umiejscowione tutaj te ramiona w kierownicy i złapiemy kierownicę tak, by nasza dolna część o niej się opierała, automatycznie już mamy pozycję za dziesięć druga, więc nie jest możliwe złapanie kierownicy, tak? Za piętnaście trzecia. Posługujmy się tymi znaczeniami. Jak należy kręcić kołem kierownicy? Odpalę teraz silnik, ponieważ ten samochód ma wspomaganie i będzie po prostu lżej. Gdy ustawiliśmy sobie fotel, lusterka i jesteśmy gotowi do jazdy, Wiedząc, jak należy poprawnie trzymać kierownicę, dodam tu jeszcze, jak należy ułożyć ręce na tej kierownicy. Nie chodzi mi o pozycję, tylko o uchwyt. Możemy spotkać takie chwytanie kierownicy, gdzie dłoń mamy wygiętą do dołu, tak? W taki, w taki sposób niektórzy trzymają kierownicę, lub odwrotnie, w taki sposób. Oba te sposoby są mm, nieprawidłowe. Kierownicę należy trzymać zbliżoną do linii prostej, tak? Jak tutaj mm, Wam zademonstruję. Dajmy na to. Dłoń jest y, mniej więcej w linii prostej z mm, przedramieniem. Dlaczego? Dlatego, gdyż trzymając kierownicę w taki sposób, z dłonią wychyloną do dołu, chcąc zrobić kierownicą obrót, sami siebie blokujemy tutaj o nogę. Analogicznie, gdy mamy kierownicę chwyconą w taki sposób, chcąc obrócić, w tym momencie już łokieć blokuje nam pełen ruch kierownicy. Gdy mamy kierownicę złapaną mniej więcej w linii prostej, wtedy nie mamy praktycznie żadnej przeszkody do... Mm, nie mamy praktycznie żadnej przeszkody, która by nam to uniemożliwiała w znaczącym stopniu, jeżeli e, oprócz fizycznych jakichś tam. Gdy, gdy jesteśmy gotowi do jazdy, mamy ustawione wszystko tak jak należy. Jak jest najefektowniejszy, najszybszy możliwy sposób kręcenia e, kierownicą? Błędem ludzi według mnie jest to, że nie można krzyżować rąk podczas skręcania, gdyż właśnie skręcanie z skrzyżowanymi dłońmi jest jednym z najszybszych, z najefektowniejszych sposobów na kręcenie kołem kierownicy. Możemy też kierownicą <clears throat> właśnie kręcimy w sposób taki, nie odrywając praktycznie rąk od kierownicy, jesteśmy w stanie pokonać wystarczający promień skrętu, poruszając się po e, drogach. Gdyby wyszło tak, że nie jesteśmy w stanie pokonać tego promienia drogi, skręcając w taki oto sposób, a kierowca to wyczuje. Na kierowca na pewno będzie wiedział to, czy taki promień skrętu jest wystarczający, czy nie. Jak go e, wykonujemy? Po prostu, gdy trzymamy kierownicę i obracamy, w dolnej pozycji nasza dłoń traci już kontakt y, z kierownicą. Wtedy czterema palcami odpuszczamy kierownicę, a samym kciukiem podtrzymujemy y, tutaj te ramię. I analogicznie w drugą stronę jest to samo.
Możemy kierownicą kręcić też jedną ręką w sposób następujący, tak? Chociaż tą technikę kręcenia polecam ludziom, może odwrotnie, nie jest wskazana ludziom, którzy nie mają dobrze skorygowanego tego kręcenia, tak? Bo gdy czasami wi- można widzieć to na filmikach w internecie, czy yy, nawet na parkingach, gdy ktoś próbuje kręcić kołem kierownicy jedną ręką za szybko, a nie jest dobrze do tego przygotowany, ręka może mu się obślizgnąć, tak samo gdy ręka jest spocona. Zauważmy, że w dzisiejszych e, czasach w większości samochodów kierownice są robione z plastiku, z tworzywa sztucznego. Do takiego kręcenia najbardziej odpowiednia jest kierownica skórzana lub e, rękawice, które są używane częściej w sporcie wyczynowym niż, niż na co dzień, tak? E, co do kręcenia bez odrywania rąk od koła kierownicy. Gdy poruszamy się w ruchu mm, niewymagającym błyskawicznych reakcji, e, z wolną prędkością i wiemy, że ten skręt będzie niewystarczający, na przykład na parkingach, na przykład na skrzyżowaniach, gdzie podjeżdżamy wolno, tak, do skrzyżowania. I wiemy, że na przykład skręt w prawo byłby niewystarczający. W tym momencie, pamiętając to, że dłonie na kierownicy zawsze powinny być w pozycji za dziesięć druga, za piętnaście trzecia. Gdy nasza ręka w tym momencie traci tutaj kontakt całą dłonią z kierownicą, możemy odwrócić dłoń w tą stronę i złapać kierownicę w tym samym miejscu, obracając dłoń na kciuk. I analogicznie w drugą stronę. Oczywiście robi się to dużo szybciej, tak? W realu. Do mm, operowania pedałami sprzęgła, hamulca czy gazu. E, pedały należy wciskać zawsze śródstopiem. Dlaczego? Dlatego, gdyż mm, możecie nawet spróbować sobie zdjąć but i w skarpecie po prostu ponaciskać pedały tym śródstopiem podczas jazdy. E, jesteście w stanie najbardziej precyzyjnie mm, dodać, wyczuć hamulec, wyczuć e, gaz. Co do e, lusterek.
Świadomy kierowca wie, co dzieje się z jego pojazdem z tyłu, jak i z przodu. Wyobraźmy sobie taką sytuację, gdy podjeżdżamy do, do świateł, do skrzyżowania, stoimy w korku. I nagle z tyłu ktoś w nas uderza, bo zagapił się, bo zawiodły mu hamulce, bo zawiodło, bo usterka koła. Jest dużo różnych y, przypadków. Przecenił swoje możliwości hamowania kierowca. I jest płacz, lament, koszty, stres, niepotrzebne nerwy. Można było tego uniknąć. W jaki sposób? Bardzo prosty sposób. Gdy my jako świadomi kierowcy przypuszczamy, że taka sytuacja na, na drodze e, może mieć miejsce, możemy już e, wykonać pewne kroki, które pomogą e, temu zapobiec. Jakie to są kroki? Bardzo proste. Możemy zostawić przed samochodem e, poprzedzającym nas. Średnio mówi się o dwóch, dwóch i pół długościach naszego auta. Gdy my stojąc w korku obserwujemy to, co się dzieje dookoła samochodu, używając naszych lusterek i widzimy, że za nami zbliża się samochód, który nie jest w stanie już wyhamować, że próbuje, zaczyna tańczyć, ślizgać się na śniegu czy na deszczowej, mokrej drodze po deszczu i tak dalej. Gdy wiemy, że nie zahamuje już, że po prostu w nas uderzy, możemy podjechać do przodu, dając mu w tym samym prezent pięciu sześciu metrów na wyhamowanie. Dlaczego się tak stało? Dlatego, że my przewidzieliśmy taką sytuację, że może mieć miejsce. I mm, świadomym, świadomym manewrem zostawienia miejsc uratowaliśmy i siebie, i nasz samochód, i tego klienta, tak?
Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek i e, wniosłem dla Was e, trochę nowej wiedzy, którą mam nadzieję będziecie używali w swoim codziennym poruszaniu się. E, jeżeli się podobało, to zapraszam na kolejny odcinek już niebawem. Dzięki, cześć.